Witam Cię, Koziorożcu, na kanale IWI Tarot. Cześć i się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od czwartego do dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie oczywiście ogólne i nie wszystko będzie z Tobą współgrało oczywiście. Sprawdzamy sobie Twoją energię. I tutaj też nie wiadomo, czy wszystko będzie dla Ciebie, ale warto sprawdzić, prawda? Cóż dla koziorożca? W jakiej jesteś energii, koziorożcu? W jakiej jesteś energii, koziorożcu? Tik-tak. To wszystko. Kurczę. Nie pamiętam, żeby koziorożce miały tą kartę. Tik-tak. Musimy sobie przeczytać, bo... Mm, hmm. Tutaj głównie chodzi o, hmm, o czas. No właśnie nie. O coś, co nie jest y, uzależnione od czasu. Chodzi o ponadczasowość, o boski czas, o niezmierzony, <clears throat> czyli nie takie określone od, od tej godziny do tej, ten miesiąc, ten rok. To nie o to chodzi. Dlatego musimy sobie to przeczytać. Kiedy ludzie stworzyli czas, wszystko się zmieniło i skurczyło. Ludzie zaczęli patrzeć na życie w sposób linearny, wyobrażając sobie, że przeszłość jest za nimi, a przyszłość przed nimi. Ale co jeśli tak wcale nie jest? A gdyby wszystko, kreatywność, chaos, piękno i porządek działo się teraz we wspaniałej ponadczasowości? Masz mnóstwo czasu, aby współtworzyć życie, którego pragniesz, więc zrezygnuj z harmonogramu, odrzuć potrzebę dostosowania każdej chwili do swoich oczekiwań, wiedząc, że to, co twoje, nigdy nie zostanie ci odmówione. Cuda są tu, teraz i zawsze pojawią się, kiedy ich potrzebujesz na czas. Więc ważne jest tak naprawdę tu i teraz, koziorożcu.
W jakiej jesteś sytuacji teraz? Co teraz dzieje się w twoim życiu? Jaki ma wpływ to teraz, te wydarzenia teraz na ciebie, na twoje emocje, na twoje myśli. Sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty opiekuńcze. Karty opiekuńcze dla ciebie, koziorożcu. Na karty tik-tak. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Coś jeszcze? O! Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel i przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. To jest przepis na, na tą sytuację, w której się dzisiaj znajdujesz. Okej, to wszystko. Zobaczmy, co chce powiedzieć tarot w takim razie na to, co tu się pokazało. Mamy kartę dziewiątki buław. Giermka buław. Jesteś, koziorożcu, czymś zmęczony. Jakimiś sytuacjami, yy, yy, które od ciebie odchodzą. Albo ty odszedłeś od nich. Pokazuje się nowa droga na ten tydzień. Myślisz, kreujesz, masz nowe plany na to, co chcesz, by się zadziało w twoim życiu. Masz wszystkie asy w rękawie, jak ten um, mag, i zaczynasz czarować, marzyć, snuć plany na przyszłość. No, tak to tutaj się pokazuje.
No dobrze. Sprawdźmy w takim razie, co w miłości i w pracy zadzieje się u Ciebie, koziorożcu. Um, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam Cię do tego, byś sobie ułożył w głowie pytanie właśnie w temacie miłości i pracy i pod koniec tych czytań zobaczysz odpowiedzi z kart anielskich. Więc uważam, że warto obejrzeć te czytania do końca. I przy okazji zachęcam Cię do czytań, pry-, Boże, no też prywatnych, ale miałam na myśli czytanie um, miesięcznych tygodniówek y, na miłość. Różne sytuacje tutaj są przedstawione u mnie na kanale. Może i Ty znajdziesz coś dla siebie, więc warto, myślę, zasubskrybować ten kanał. Będę Ci niezmiernie wdzięczna. Dobrze, teraz zobaczymy, co w miłości. Dziesiątka pentakli, rada, czwórka buław. Jeśli chodzi o pracę, rycerz buław, diabeł jako rada. No proszę, proszę. Diabeł to twoja energia. Bądź sobą w pracy. Koziorożcu, jak nic. Dobra, ale zaczynamy od miłości. W miłości mamy dziesiątkę pentakli. Mm. Koziorożcu, ty masz y, stabilną sytuację finansową, rodzinę, y, żyjesz w strefie komfortu. Hmm. I to niezależnie, czy tu mówię do koziorożca w związku, czy też nie. Po prostu czujesz to szczęście, spełnienie w sytuacji, w której się znajdujesz. Może masz wielu przyjaciół, na których możesz liczyć. Partnera czy partnerkę. O co chodzi z dziesiątką pentakli?
Kochani, odchodzisz od sytuacji, która cię mocno męczyła. Wyssała z ciebie energię, ale pojawia się światełko w tunelu. Jest jakiś, hmm, jakaś jest hmm, coś, do czego cię, coś, co cię przyciąga. Jakiś cel. Hmm. O co tu chodzi? Tutaj mi pokazuje, że mi się w Królu Pentakli. Ale ty, koziorożcu, tkwisz w jakiejś... Hmm, twoje myśli spętają cię, ym, są negatywne. Nie widzisz tych możliwości, które do ciebie przychodzą, bynajmniej w tym tygodniu. Coś powoduje, że albo się z kimś kłócisz i to powoduje ten zastój, takie poczucie więzienia. Może jesteś w związku, gdzie no nie czujesz się, gdzie mimo wszystko no jest wszystko, ale to cię zniewala. Chcesz wyjść. Nawet powiem, że nie robią na tobie wrażenia pieniądze. W tym tygodniu widzę, jakbyś walczył z tymi negatywnymi myślami, jakie cię atakują w tym tygodniu. Coś się zadziało takiego w twoim życiu, że nie potrafisz przejść koło tego obojętnie. Rada czwórka buław. Doceń piękno, jakie jest wokół ciebie, ludzi, którzy cię kochają, ym, którzy cię cenią.
Tarot radzi, byś odpoczął, byś dał sobie czas na analizę tej sytuacji, na spojrzenie z innej perspektywy, byś odpuścił to, co cię boli i dopiero zacznij współpracować z kimś, rozmawiać. Warto mieć wspólne plany, na przykład na spotkania, przyjaźnie i tak dalej, bo ty na tą chwilę nie widzę, żebyś był gotów z jakiegoś powodu. A co mają aniołki do powiedzenia koziorożcom na ten tydzień? Jeśli chodzi o miłość. Wypatruj znaku. Hmm, za dużo. W przeciągu kilku tygodni kompromis. Ok. I afirmacja jeszcze dla Was na koniec. Na miłość. Hmm? Nie musisz być perfekcyjny, musisz być autentyczny. Czyli nie rób czegoś wbrew sobie, tak? Hmm. Dobrze, zobaczmy, co dzieje się w pracy. I mamy tutaj króla, e, rycerza, przepraszam, rycerza buław. Tutaj pojawia się ktoś, kto może ci w czymś pomóc, rozwinąć skrzydła. A może to ty jesteś w tej energii, gdzie uciekasz do pracy, w pracę. Hmm. Ty nie chcesz wyborów robić, jakby wybierać czegoś. Ty chcesz przezwyciężyć coś, co cię hamuje. Być może chodzi też u części z Was o y, rywalizację w miejscu pracy.
Martwisz się, nie śpisz po nocach z jakiegoś powodu. Myślisz o nowym początku, o rozpoczęciu czegoś od zera? Hmm. Rada? Bądź przebiegły. Bądź jak ten diabeł. <laughs> Stosuj swoje sztuczki magiczne, koziorożcu. A osiągniesz swój cel. Nabierzesz siły, pewność siebie. Hmm. Nie pozwól się zdominować. Co chcą powiedzieć aniołki w temacie pracy koziorożca? O nie, tutaj źle. Jeszcze raz. W temacie pracy, w temacie pracy dla koziorożca. Hmm? W niedalekiej przyszłości spytaj swoje anioły. Tak. Jeśli uwierzysz. No dobrze. A co chcą powiedzieć karty afirmacji na pracę? Czas jest jak rzeka. Nie możesz go zatrzymać, ale możesz w nim płynąć. Okej. To wszystko, kochani, z mojej strony. Życzę Wam cudownego tygodnia i do następnego razu. Pa!